Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. Bardzo mi miło, że się widzimy w kolejnym odcinku serii przygód w Deportivo La Coruña. Przygód trochę przyjemnych, trochę nieprzyjemnych, bo ostatnimi czasy idzie lepiej, ale nie idzie na tyle dobrze, by wydostać się albo przedostać się em, do tej topowej szóstki hiszpańskiego futbolu, na którą naprawdę bym liczył, ale zobaczymy. Liczę, że ty dziś zostawisz łapkę w górę i napiszesz komentarz o nazwie, a w zasadzie o treści. Buenos dias! E, ciekawy jestem, ile takowych komentarzy się pojawi. Oczywiście e, w mm, przypadku kontuzji swojej szansy szuka tutaj nasz turecki skrzydłowy, e, no i nie ma tro-, troszkę co mu się dziwić, więc on pojawi się na boisku e, przez najbliższe, będzie pojawił się na boisku przez najbliższe e, dwa tygodnie i zobaczymy, z jakim e, będzie to skutkiem. Zapisujemy to sobie i e, co? No szykujemy się do kolejnego spotkania. Gramy z Sevillą, która jest pod nami w tabeli, więc naprawdę fajnie, że radzimy sobie lepiej niż te wielkie, uznane marki La Liga, no ale w bezpośrednim starciu, tak czułem, zacząłem mówić to wcześniej, nie poszło nam za dobrze. Gueva dostaje czerwoną kartkę. To jest kolejne bezpośrednie wykluczenie z meczu no, naszego zawodnika, który e, gra na skrzydle, więc tak trochę średnio jak na pozycję, powiedzmy sobie szczerze, em, e, no, e, ofensywną, e, więc tutaj troszkę za dużo e, agresji z jego strony, mam wrażenie, się, się wdziera w poczynania. No i niestety, grając tak w kratkę, mając tak poważnych rywali, bo w tej La Liga, szczególnie w karierze, e, tych rywali jest naprawdę dużo mega poważnych, no ciężko jest się przedostać do strefy pucharowej. No ja osobiście mam wrażenie, nie będę ukrywał, że e, być może nawet jest to cięższe niż Premier League. Mówię o lidze, mówię tylko i wyłącznie o e, grze, po prostu o, o trybie kariery. Dlatego, że tutaj te zespoły wydają bardzo dużo, no a my nakładamy na siebie te ograniczenia finansowe. W Premier League tych pieniędzy jest po prostu więcej. Mam wrażenie, że trochę łatwiej jest wskoczyć na ten poziom rywalizacji. Natomiast udaje nam się wygrać z Atletikiem, który robi oczywiście wielkie i nierealistyczne transfery, więc jest to sytuacja bardzo, ale to bardzo przyjemna. No dobra, wracamy oczywiście do ustawień takich, powiedzmy sobie, defaultowych, biorąc pod uwagę naszą ofensywę, bo Krupi, no to jest zawodnik, który za-, zasługuje tutaj na wielkie uznanie, bo wszedł w buty Lorient i zrobił to lepiej niż radził sobie piłkarz, którego sprowadzaliśmy z Portugalii. Tymczasem przed kolejnym spotkaniem z Getafe niestety gramy bez Torre. Jest to mecz oczywiście, który będzie okazją dla naszego środkowego pomocnika, który stracił w tym sezonie miejsce w składzie i oczywiście jest niepocieszony, no ale nie ma co się chłopakowi dziwić. Czy chce dokonać jeszcze jakiejś zmiany? E, tak, Dix wskoczy do podstawy, ale bez opaski kapitańskiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wygrywamy trzy do zera. No i nasz napastnik sprowadzony z Chelsea, który pozostanie z nami jeszcze w kolejnym sezonie, zdobywa gola. Bogusz mógł zdobyć dwa.
Ale niestety nie wykorzystał rzutu karnego. Natomiast do Polaka absolutnie do końca sezonu pretensji mieć nie możemy, bo ten zawodnik no jest po prostu totalnym kotem. E, podziękuję za propozycję z Benfiki. Wydaje mi się, że jest to w pełni zrozumiałe. E, tak jak to, że dostajemy tę ofertę, jak i to, że te propozycje odrzucamy, bo po prostu Mati jest typem, który niemal w pojedynkę funduje nam to dziesiąte miejsce w La Liga. Jest po prostu niesamowity. Niestety jednak w kolejnym meczu nie strzela i przegrywamy z Las Palmas, co wydaje się być drobną niespodzianką, biorąc pod uwagę, że byli oni co prawda o jedno miejsce, ale nadal niżej niż my w tabeli. No i że byliśmy tu zespołem rozpędzonym w ostatnim czasie, mam nadzieję, mam wrażenie. No sprowadziliśmy tego Turka i muszę powiedzieć, że żałuję tego już praktycznie od pierwszego meczu, w którym on nie zagrał, bo stoi nam pod drzwiami gabinetu i jęczy, że panie trenerze, ja chcę grać, ja chcę grać, no tylko że on gra. No i tu pasowałoby użyć słowa niecenzuralnego. E, natomiast e, nie mam zamiaru tego robić. Cieszę się jednak, że e, wygrywamy kolejne zawody, tym razem z Rayo Vallecano. E, swoje mecze wygrywa także chyba Mallorca i Villarreal. No i my wracamy na miejsce dziesiąte. E, dziewiąta jest Girona, która w zeszłym sezonie, warto przypomnieć, radziła sobie bardzo słabo, więc tutaj oba te zespoły, które, no trzeba powiedzieć, drżały o utrzymanie, zarówno my, jak i e, Girona, w pewnym momencie wyglądało to naprawdę źle. No teraz y, odbijają się w tych rozgrywkach, no i dzielą się punktami. Piękna historia. Szkoda, że mając więcej okazji nie byliśmy w stanie tutaj zwyciężyć. E, bardzo żałuję, no bo naprawdę chciałbym, żebyśmy e, gdzieś tam wspinali się po tych szczeblach ligowej tabeli e, troszkę wyżej. No nie pomoże w tym na pewno mecz na Santiago Bernabeu, gdzie Real Madryt goni, goni lidera, e, lidera niespodziewanego, bo a nie, tym liderem już jest Barcelona. Betis e, odpuścił tę pozycję. No Real musi wygrywać e, z nami, bo ma mecz zaległy, więc oni będą na to spotkanie niesamowicie nagrzani, e, ale wierzę, że będziemy w stanie sobie z nimi poradzić. Zastanawiam się, czy chcemy wprowadzić jakąś zmianę i szczerze, ty się ostatnio tak grzejesz, ty się grzejesz, że chcesz wejść. No to jak masz pokazać, że potrafisz, to zrób to z Realem. No i nie pokazał, że potrafi. Więc naprawdę żałuję tego transferu. No ale to jest... No, no kto mógł wiedzieć? No kto, kto, kto mógł wiedzieć, że sprowadzenie tego zawodnika, e, że sprowadzenie tego zawodnika będzie tak wyglądało? No jakby wszystko się zgadza na papierze, to powinien być naprawdę dobry transfer, ale on na lewej i na prawej stronie po prostu wygląda źle. Gramy z Majorką, e, chciałbym tutaj wprowadzić jedną zmianę, Dix wskoczy do podstawowego składu, no i u siebie z Majorką przegrywamy dwa do trzech, co muszę powiedzieć, jak widzicie, zaskakuje mnie dosyć mocno. Eee, no fatalny występ wszystkich w linii defensywnej.
Eee, poza Marmolem, on wypadł najlepiej. Eee, ale no muszę powiedzieć, że naprawdę jestem gigantycznie rozczarowany tym, co się wydarzyło. Patrzymy na nieprzeczytane wiadomości, natomiast one są, no, troszkę nas nieinteresujące, bo Soaresza możemy wykupić, ale nie możemy wykupić e, i o tym wiemy. E, wiemy, że kończy się wypożyczenie Torre, natomiast tutaj no, wykup jest, ale to jest dla, dla nas jakiś abstrakcyjny, e, więc no, no, no tyle. No gramy teraz, słuchajcie, tak naprawdę nie chcę mówić, że o nic, ale troszeczkę o nic, bo szansy na Europy nie ma. E, szansy na, e, na spadek nie ma. I to jest problem, że teraz zmotywowanie tej drużyny to jest, to jest trudna sprawa, bo tak naprawdę, no tak jak powiedziałem, gramy realnie o nic i e, problem jest taki, że doprowadzamy teraz tę drużynę, nie chcę powiedzieć, że do maksimum jej potencjału, ale wydostanie się z miejsca, w którym jesteśmy teraz, czyli takiego dryfowania w środku tabeli, będzie niesamowicie trudne. Natomiast problem jest też taki, że to dryfowanie w środku tabeli dla takiej ekipy to jest fantastyczna sytuacja, bo mówimy o drużynie, która kiedy ją obejmowaliśmy, przez ostatnich dwadzieścia parę lat nie powąchała nawet e, tego topowego szczebla e, rozgrywkowego. Ktoś się po Lulu nagrał, wszedł i, i kontuzja, strzelił gola, co prawda, ale no szkoda. E, więc jakby uspokojenie sytuacji w lidze też jest po prostu miarowym, jest miarą postępu, który tutaj, e, którego tutaj dokonaliśmy. Natomiast no, nie ma co się oszukiwać. Szkoda, wielka szkoda, że e, wygląda to tak, jak wygląda i że e, nie byliśmy w stanie o te puchary zahaczyć. I ja nie wiem, kiedy nam się to uda realnie, bo uważam, że ten zespół, który mamy, jest zespołem naprawdę już takim mocnym, a wystarczyło to na jedenaste miejsce w tabeli. Oczywiście pokazuje to postęp względem roku poprzedniego, to, że ani przez chwilę nie było sytuacji, w której myśleliśmy, o Boże, o Boże, czy się utrzymamy, ale do kwalifikacji w, do Ligi Konferencji brakuje nam dwadzieścia, yy, dwadzieścia, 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 dwadzieścia jeden punktów, tak? No. To jest różnica poziomów naprawdę duża. To nie jest tak, że my się tutaj otarliśmy, czy cokolwiek. E, zatem, e, żeby e, wiedzieć, co możemy poprawić, warto spojrzeć na statystyki, warto sobie to e, podsumować, bo to jest sytuacja e, istotna. Zatem patrzymy na to i tak. Garcia do nas wróci, ale wydaje mi się, że po tym powrocie Będziemy musieli z tym chłopakiem się pożegnać, bo to nawet nie jest poziom na ławkę rezerwowych u nas. Takie są fakty, więc nie będziemy tutaj dłużej już mydlili mu oczu. E, Dubrawka e, kończy karierę, to jest to, co oczywiście bardzo, ale to bardzo mnie cieszy. Zatem lecimy dalej. Jacobo pff, po prostu był potrzebny, żeby był. Rodriguez, no jest nam dodany po prostu przez grę. E, ja nawet nie wiem, czy on ma jakiś potencjał, by stać się wyjątkowym. No jest... Nie wiem trochę, co z nim zrobić. Pewnie go będziemy sobie tu trzymali jako taką zapchaj dziurę. W ostatnim meczu ten Artur Koglu strzelił, no ale ja liczyłem, że w tych sied- że, że jakby będzie tych spotkań więcej, ale tych spotkań jest tak mało, bo nie dał argumentów trochę, żeby było więcej od początku. No Pululu, no niestety, wiemy doskonale, jak to się musi skończyć, po prostu. A Fimiko to nie jest to, czego byśmy do końca oczekiwali. Z drugiej strony jednak myślę o jednej rzeczy. Eee, no ale nie, bo teraz jego wartość będzie spadała, kogoś tego typu możemy po prostu kupić taniej. Eee, albo ściągnąć na zasadzie wypożyczenia jak Duka. Eee, ten wykup tego zawodnika nam się jednak totalnie nie opłaca, bo on jest no, bardzo wysoki, więc ewentualnie możemy em, tego piłkarza zaraz sobie sprowadzić na wypożyczenie, może znów zobaczymy. Nasz boczny obrońca, y, to jest moment, w którym musimy się pożegnać, potrzebujemy lepszego bocznego obrońcy. E, tutaj możemy mieć na tej stronie Dika, który może to zastąpi i go zastąpić, ale potrzebujemy lepszego prawego obrońcy. I wydaje mi się, że no w tym momencie możemy sobie zacząć kompletować tutaj e, listę już transferową zawodników, których potrzebujemy. Czyli ja sobie wpisuję tu Duka na wszelki wypadek, no i prawy obrońca to jest must have. E, Krupi, no to co zaczął grać, no to jest, to jest wielka nadzieja na przyszły sezon. Nasz rezerwowy środkowy pomocnik tutaj no jest niezadowolony z czasu spędzonego na boisku. Mam nadzieję, że nie odejdzie. Canvo, to powiem szczerze, jest wielkie rozczarowanie, bo yy, no ja naprawdę liczyłem, że on się nam tutaj pięknie porozwija. A chłop zagrał w trzydziestu trzech meczach. To nie jest mało spotkań. Ja nie widzę plus jeden nawet, nie? I to jest, to jest duży problem. I wydaje mi się, że w związku z tym trzeba sobie powiedzieć jasno, e, że on robi out i in nowy środkowy obrońca, ale taki osiemdziesiąt e, plus to musi być transfer. E, powiem tak, ten napastnik z Chelsea na, na koniec dnia dał dziesięć goli, nie? E, co prawda dziewięć w La Liga, natomiast no nie będę narzekał, że mamy typa, który się tak rozwija i jest jeszcze z nami jeden sezon. Na pewno nasze prawe skrzydło, ten piłkarz, yy, no powiem szczerze, tutaj to jest pewne rozczarowanie i liczyłem na lepsze statystyki. Soares yy, pięknie się rozwinął, yy, no i to jest piłkarz, którego na pewno będziemy chcieli wykupić, bo po prostu nam się to będzie opłacało. Yy, I jeżeli chodzi o sam sezon, zaczął lepiej niż skończył, ale wydaje mi się, że warto dać mu jeszcze tutaj yy, szansę, yy, więc tak to wygląda. Teraz uważam, że był bardzo dobrym wzmocnieniem w chwili yy, i nie żałuję absolutnie, że go sprowadziliśmy, natomiast liczyłem na lepsze statystyki. Yy, Pablo Torre, no to jest zawodnik, który totalnie, nie powiem, że rozczarował, Ale nie spełnił oczekiwań tak, jakbym tego chciał, że to tak jakby dziesięć na dziesięć to jest super sezon, to bym powiedział, że to jest siedem na dziesięć bardziej, w, jakby w skali tego, czego oczekiwałem po piłkarzu z tą oceną, ale też wiem, że to może otoczenie mu do końca nie służyło. Tak czy siak odejdzie, fajnie, że z nami był. Bogusz, no to jest rewelacja. Marmol, mogły być lepsze oceny, z drugiej strony mamy naprawdę poważnego grajka w, w tym piłkarzu, nie? E, Jarek Gąsiorowski, no i tutaj mamy przynajmniej ten rozwój, to na co czekaliśmy. No i Frances e, zagrał w największej liczbie spotkań w tym sezonie. E, więc no już teraz widzimy, że... Czekajcie, bo ja powiedziałem, że potrzebujemy prawego obrońcy. E, czy my naprawdę potrzebujemy prawego obrońcy? No mamy Francesa, który będzie grał na prawej stronie defensywy. Więc tak, prawa jest zabezpieczona. Lewa jest zabezpieczona. Czyli realnie, zakładając, że Jarek będzie tutaj grał w podstawie, to potrzebujemy środkowego obrońcy i prawego rezerwowego. To warto sobie zauważyć, że, do, że prawego rezerwowego i oczywiście potrzebujemy środkowego pomocnika bardzo mocno. W ataku nie wiem, czy będziemy grzebali w, w, tym, w tej podstawie ataku. Zobaczymy, czy będzie jakaś fajna okazja. No tej Paixão byłby super na przykład, no ale kurczę, będzie ciężko. E, natomiast to, co musimy zrobić teraz, to żeby ta lista nas tak nie, e, nie trzymała, to musimy zrobić trochę inaczej, czyli żeby nie mieć tutaj takich, wiecie, pustych przelotów, to zróbmy sobie to tak. I popro... Dobra, czy Guala będziemy kupowali? Nie. Ale dobra, i tak to się wszystko przemiesza. No co to jest za bezsens? No co to jest po prostu... O Boże, dobra, spróbujmy po prostu wyznaczyć scouting dla tego wszystkiego, co tutaj jest. Ale dobra, bramkarza nie będę kupował, to, to, to możemy akurat sobie odpuścić. E, więc tak, tu mamy gościa, wiemy. E, przeskautujmy gościa. Boże, on jeszcze gra w piłkę. E, przeskautujmy. Po prostu zróbmy tak, żeby mieć już informacji jak najwięcej na, na początku przyszłego sezonu. Tego bardzo potrzebujemy, słuchajcie, żeby e, wiedzieć, kogo możemy tutaj sprowadzać, bo to jest naprawdę istotne. Dobra, ty nie będziesz na pewno jakby takim piłkarzem, który nam tu zrobi różnicę. E, ty na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie, no tutaj wiemy. Skrzypczak to jest siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej około, ale myślę, że na rezerwie on może być ciekawy. E, tutaj no Kamuzzo byłby fajną opcją, no ale obawiam się, że tutaj nam się to raczej nie uda. Munoz, no ten Humphreys poszedł do tej Girony, więc raczej już do nas nie przejdzie. Więc tego środkowego obrońcę e, poważnego to będziemy musieli sobie znaleźć za chwilę. To trzeba sobie jasno powiedzieć, że tutaj będzie trzeba to zrobić. To byłby świetny środkowy obrońca, no ale lewonożnego akurat nie potrzebujemy. No dobrze, zobaczmy sobie teraz was, panowie, tutaj, e, bo potrzebujemy tego, żebyśmy tutaj wszystkich tych piłkarzy w miarę mieli połapanych, żeby nam to nigdzie nie pouciekało.
Bo choć ja oczywiście wiem, że większość tych piłkarzy no niestety nie przejdzie do nas, no to warto mimo wszystko e, spróbować. No zastanawiam się, czy taki Carrizo na przykład nie odbija się z tego Milanu e, i czy nie moglibyśmy tego piłkarza pozyskać, bo byłoby naprawdę fajnie, wydaje mi się, no ale widzimy, jak to obecnie e, wygląda. Quenda no niestety jest, chyba dobrze się czuje niestety w Realu Madryt. Żałuję, no bo chciałbym tego piłkarza oczywiście e, mieć w naszych szeregach, no ale wiemy jak jest. E, taki Ilias też byłby ciekawy, no ale Kolonia nigdy kogoś takiego nie wypożyczy. Natomiast Franczak robi karierę, idzie do Bayernu Monachium. Tu no jest drobne poczucie przegapienia szansy, e, bo ten... Z... Oni go kupili w ogóle? Nie, wypożyczony był. No więc zobaczymy, no może za Aston Villa uda nam się tego gościa wypożyczyć. Wtedy będziemy mogli sprzedać naszego Portugalczyka po prawej stronie. E, I to otworzy nam pewne e, możliwości działania dalej. No na pewno e, wtedy będzie nas stać na jakiegoś ciekawego środkowego pomocnika. Czy ciekawym środkowym pomocnikiem jest e, Kozubal? Szczerze nie. W sensie nic do niego nie mam, ale chodzi mi po prostu o to, że wolałbym tutaj kogoś troszkę lepiej rozwiniętego y, pod względem oceny ogólnej i e, wydaje mi się, że takim piłkarzem spokojnie no mógłby dla nas być ten Sany Majalu. No Majulu, przepraszam. No on wygląda naprawdę ciekawie. Co prawda jest lewonożny, ale jest obunożny. No wydaje mi się, że taki zawodnik, gdyby do nas przyszedł na wypożyczenie z opcją wykupu, to byłoby coś fenomenalnego. Ramsey w środku pola u nas byłby też kocurem, ale widzimy, że nie możemy tego zrobić. Moleiro poszedł do Lipska. Eee, dobrze, patrzymy sobie na to, co dzieje się tutaj. Zaccagni, no jestem przekonany o tym, że taki kocur by nam się przydał. Piłkarz, który potrafi po prostu zdobywać gole. Eee, Okej, dalej widzimy, że sporo zawodników znamy, ale idziemy dalej, bo nadal sporo z tych piłkarzy jest dla nas niewiadomą. Część to oczywiście są zawodnicy, którzy totalnie nas nie interesują, ale chcę, żebyśmy tę listę mieli jak najbardziej wypełnioną informacjami, bo tych informacji często nam brakowało, a no fajnie by było, jeżeli chcemy w tym sezonie rzeczywiście zrobić ten krok naprzód, żeby nikt nam tu nie uciekł, żeby żaden dobry deal nam nie umknął, bo tych pieniędzy będziemy mieli stosunkowo dużo, ale też nie na tyle dużo, żeby móc sobie, wiecie, tak, tak nimi szastać i żeby robić dobre transfery po prostu potrzeba, e, potrzeba negocjacji. No dobrze, więc dojechaliśmy tutaj i niestety więcej wiadomości nie mamy. No ten Trincao mega mnie interesuje. Taki... Co ja kliknąłem? Jezu, dobrze. Eee, myślałem, że coś lepszego. Hmm. A co wy na to powiecie?
Po prostu chcą trzydziestu milionów. No nie mamy po prostu trzydziestu milionów. I nie mamy troszkę kogo wam dać tutaj. Tak, żeby to, to, to było sensowne. Eee, no chyba, że chcielibyście zrobić to tak. Ale wątpię szczerze, nie? Okej, zobaczymy, słuchajcie. No bo Trincao na prawej stronie wierzę, że byłby u nas bardzo ciekawą opcją, nie? E, no zresztą, zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że my w ogóle też zmienimy sposób grania i chciałbym, żebyśmy coś tam zmienili lekko. E, no zaraz zobaczymy, co ten Sporting nam odpowie, bo jestem ciekawy. Bejmo dostaje już propozycję powrotu. Akceptujemy ją, bo on jest wystawiony na listę, ma trzydzieści lat, tutaj ciężko będzie nam się potargować. Sporting wraca. trzydzieści dwa, okej. To jest temat do rozmów. To jest temat do rozmów mocny. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak ja chciałbym, żebyśmy grali, jak chciałbym, żebyśmy ten, pod co chciałbym, żebyśmy ten zespół budowali, to wydaje mi się, że e, fajnie by było troszeczkę inaczej tę drużynę ustawić na przyszły sezon i mniej więcej, żeby to wyglądało w ten sposób. E, rola zawodnika tego jednego jest na pewno tylko bardzo istotna, żeby to był schodzący napastnik ofensywny. Natomiast zaraz zobaczymy, czy tak może być. E, tutaj zrobilibyśmy schodzący napastnik ofensywny również. Wygląda to, wydaje mi się, ciekawie. E, no tylko pytanie, czy wszyscy zawodnicy nadają się do wykonywania tej taktyki. Głównie patrzę na ciebie, Krupi. Wydaje się, że tak. Słuchajcie, no to w takim wypadku ja widziałbym nas grających e, w, w ten sposób. Wydaje mi się być to ciekawe, e, żeby dać sobie dwóch defensywnych pomocników, no poszukać czegoś innego. E, oczywiście wtedy ci, no po, ci pomocnicy u nas są realnie skrzydłowymi, ale wiemy, jak te pozycje e, głupawo działają, żeby nie powiedzieć e, inaczej. E, więc e, czy ty możesz być lewym pomocnikiem u nas teraz? dziewięćdziesiąt jeden tygodni, widzicie, i niby może, a nie może, no ale wiemy, że może i że nie ma tam minusu. Więc wydaje mi się, że warto by było to tak zostawić e, i zastanowić się nad tym, czy w ten sposób nie chcielibyśmy grać. No ale żeby to wszystko się wydarzyło, musimy dotrzeć do e, nowego sezonu, e, więc to jest istotne, że też dokonujemy już transferów na e, przyszłoroczne rozgrywki, e, więc no plany są, plany są naprawdę y, rozbudowane, ale co nam z tego wyjdzie, słuchajcie, e, zobaczymy. I teraz jesteśmy też w momencie, w którym ja wiem, że nagrywam ostatni odcinek z bardzo dużej porcji materiałów, które przygotowałem. Dlatego mam do was prośbę, żebyście w tym momencie dali propozycję do tego, e, co powinno dziać się tutaj e, dalej, w sensie jakich transferów powinniśmy dokonać. Czy może jednak y, granie cztery trzy trzy byłoby lepszym pomysłem, a może jednak to cztery dwa trzy jeden to jest ten pomysł. Czekam na wasze propozycje. Nie prosiłem was o nie w ogóle w tej serii, no bo tak jak powiedziałem, te odcinki nagrane były e, mocno do przodu e, i e, no, no tak było i, i byliście o tym się wcześniej poinformowani. Natomiast muszę powiedzieć, że e, chciałbym, żeby ten odcinek był krótszy, ale rozpocznie się on idealnie tak, że wasze propozycje będą wzięte pod uwagę i że razem y, spróbujemy jeszcze dalej rozbudowywać ten, to Deportivo. Ja jestem zadowolony z tego miejsca, w którym my jesteśmy w tym momencie, bo uważam, że naprawdę ten zespół e, jest y, bardzo fajnie poprowadzony, no bo jednak wiemy, w, w jakich okolicznościach byliśmy i co się już teraz udało, e, jak to, jak to wyglądało, e, ale wydaje mi się, że możemy tu spokojnie jeszcze więcej, ale chciałbym, żebyśmy teraz robili to już bardziej e, razem, albo przynajmniej żebyście pomogli mi zbudować kolejną paczkę odcinków. Za dzisiejszy materiał bardzo wam dziękuję. Widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Na razie.